No siema, siema, z tej strony Łukasz Games1. Dzisiaj sobie pogramy w Rocket League'a. Już nas dołączę do gry. <clears throat> Czy w sumie do jakiej? Do jakiejś mi dołączyło, więc dobra. No. Super, ładnie ktoś tam obronił. I wygrali. No to teraz dołączymy ja pewnie do nowego meczu. Potem sobie oczywiście jeszcze zagramy w rankingową. To sobie zobaczymy w garażu. Czy możemy sobie tam coś zmienić? Dobra, to sobie to zamontuję i no. Dobra, no to co, gramy. No, prawie bramkę zdobyłem. Oj nie, niestety stracimy chyba, no. Niestety jest nas... No jest nas trzech, ale wydawało się mi, że jest dwóch. Dobra, okej. Niestety straciliśmy. Szkoda.
No, bramka była prawie. Oj, niestety teraz będzie mi zacinać. Nie zdążyłem jakby, nie udało mi się obronić, ale... I niestety straciliśmy. <laughs> Kurde, odbił. Odbiło się ode mnie i od gościa. No nie, i będzie na niego zaliczony gol. A jednak na nikogo w ogóle, bo nie było. Ale dobra. Teraz muszę się skupić. Niestety tutaj zawaliłem. Aj. O, brawo. Przegrywamy 3 do 1. 3 1 do 3. I dzięki za aktywność pod shortsami. Za aż tak wielką aktywność pod moimi shortsami. Za co jestem bardzo wdzięczny. No. I ja lecę po 200 subskrypcji do końca listopada i mam nadzieję, że wy mi wtedy z tym pomożecie. Więc liczę na was. Niestety straciliśmy, było w sumie blisko stracenia bramki. I asysta, brawo. Nie będzie bramki. Odbiło się, więc na całe moje szczęście.
No musiałbym trochę popracować nad tym. Tak. No nie, no i bramka. O, całe szczęście. I teraz tego nie obronię, bo tyłem się nie da bronić i chociaż oni by mogli mi coś pomóc, ale no jak widać nie zrobią tego. Czy by... No. No i niestety przegraliśmy tutaj fajnie. Teraz zagram sobie w rankingową 2 na 2. I tutaj mój kanał Łukasz Games1. Jakby ktoś nie wiedział. No i proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. <laughs> Dobra, to jak mnie dołączy do gry, to no to będę, to zaraz wracam, jak mnie dołączy. Dobra, już mnie dołącza, więc długo w sumie też nie czekałem, bo no, kilka sekund. Jesteśmy tutaj teraz przy piłce i... No idź.
O nie. Nie, nie, dobra. Nie! Było blisko. Widzowie, nie powiem, że nie. Było blisko straty. Aj, aj, aj. Ale na szczęście nie straciliśmy. Oj, o Jezu. Jezu, co ja zrobiłem? Zamiast to obronić, jeszcze im podałem chyba wręcz. I jak chcecie, to możecie mi jakieś rady dawać, bo <laughs> tak średnio bym powiedział, że potrafię. Znaczy, no potrafię grać, ale dobra, nieważne. Brawo! Bramka będzie, a jednak nie. Strzelaj! Niestety nie strzelił. Oj. Lagi. Nie, no i znowu to samo. Kasację mu zrobił i nie ma tutaj kto grać. Musiałbym może się na bramkę cofnąć. Brawo. Jest bramka! Mamy 1-1, więc bardzo fajnie. Dobra. A już ta piłka lata po prostu. Podaj, podaj. Jakoś uratowałem z tego się i niestety nie ma bramki. Nie, też dobitka też nic nie pomogła.
I teraz atakują nas. I całe szczęście jednak nic się nie wydarzyło. I teraz jest blisko i niestety strzelają nam bramkę, a jednak za szybko coś powiedziałem, co się w ogóle nie stało. Bo on fajnie by, ucieszyłbym się, jakby dośrodkował. Jest, udało się, wyszliśmy jakoś z tego, ale jeszcze niestety piłka jest przed naszym polu karnym. I mam nadzieję, że gościu to wybije. Ale brawo! Jest! I czy będzie bramka na 2-1? Uwaga! Jest! Ale jeszcze musicie przyznać, bardzo ładna bramka mojego kolegi z drużyny. Ależ tutaj kolega załadował. Asysta moim zdaniem jest. Super. Już musimy tylko to utrzymać przez te 40 sekund i będzie dobrze. 30 sekund do końca zostało, więc może jeszcze jakaś kolejna bramka wpadnie? A i było blisko. Naprawdę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Wygraliśmy. No, dobra. To na tyle w dzisiejszym filmie. Może potem wpadnie jeszcze jeden, ale to do zobaczenia. Nara, dzięki za oglądanie.